Podróż bohaterki Maureen Murdock. Przez długi czas myślałam, że istnieje tylko jeden schemat podróży bohatera, opracowany przez Campbella w książce Bohater o tysiącu twarzy, a później przerobiony przez Voglera. Schemat podróży bohatera to podstawa dobrych historii. Inspirują się nim scenarzyści na całym świecie. Czy wiecie na przykład, że film Bogowie o profesorze Relidze powstał w oparciu o ten model? Tymczasem Murdock stworzyła schemat uwzględniający niuanse kobiecej podróży, podróży bohaterki. Momentem rozpoczynającym wyprawę, czyli to, co Campbell nazywa opuszczeniem zwyczajnego świata, jest oddzielenie od kobiecości. Kobieta działa w energii męskiej, chce być silna, niezależna, władcza. W niezwykłym świecie musi zmierzyć się ze smokami i ogrami, by zdobyć skarb, jakim jest sukces. Jednak wtedy doświadcza dziwnego stanu, duchowej śmierci. Zdobyła wszystko, a nadal jest nieszczęśliwa. To moment, gdy następuje inicjacja, wstąpienie do groty bogini. Dni, miesiące wydają się wypełniać ciemnością, samotnością i żalem. Budzi się w niej gwałtowna potrzeba odzyskania kontaktu z kobiecością. Na drodze powrotnej następuje uleczenie rozłamu między matką i córką oraz zranionego pierwiastka męskiego. Eliksirem, jaki wnosi do społeczności, jest integracja męskości z kobiecością, dająca poczucie harmonii. W swoim życiu potrafię zidentyfikować poszczególne etapy i wiem, w jakim miejscu jestem teraz. Zachęcam Ciebie również do zbadania, jak przebiega Twoja podróż.